Tak, co jakiś czas, jak powiedziałem wcześniej, będę testował tego typu wytwory ludzkiej wyobraźni. Wobec tego mamy pomieszanie piwa pszenicznego oraz prawdopodobnie amerykańskiego chmielu, czyli amerykańską pszenicę aromatyczną oraz orzeźwiającą, według informacji zawartych tutaj na tej etykiecie. 11,5 balinga, 4,9% alkoholu objętościowo, orzeźwiające piwo typu American Wheat, czyli piwo, które w lecie jakiś rok temu królowało, było zamiennikiem piw pszenicznych. Dzisiaj, rok temu śmiano się z piw z sokiem, śmiano się w krafcie. Dzisiaj kraft wypuszcza piwa z sokiem, no bo jakże inaczej nazwiemy piwa na podstawie pszenicznej czy pale'owej bądź lagerowej z pulpą owocową. No to są piwa z sokiem, krótko mówiąc. Ta pulpa jest dodawana pod koniec, a zresztą zależy jak kto woli. I otrzymujemy <clears throat> piwo, które ma zastąpić coś takiego, czyli wydawać by się mogło nudny styl amerykańskiej pszenicy, w którym aromatyczny chmiel, w którym to, czyli w American Wheatie, łączy się z lekkością piwa pszenicznego. No, powinno być lekko, 11,5 balinga to jest bardzo nisko, jak na piwo nawet pszeniczne. Szklanka zamieniła się w szklankę, co prawda Żywiec tutaj rekomenduje, żeby było śmiesznie albo i ciekawie, nonik. Ja tu widzę nonik, prawda? Ewidentnie nonik, który no, nie sprzyja wyciąganiu tych amerykańskich aromatów, ale cóż, ale cóż. Receptura piwa amerykańskie pszeniczne jest dziełem mistrzów Żywieckiej Szkoły Piwowarskiej. To jest zdanie, które jest dosyć często umieszczane na etykietach koncernu żywieckiego, którzy od pokoleń pracują w warzelniach arcyksiążęcych w Żywcu i Cieszynie. Nie będę z tym polemizował. Piwo pszeniczne pasteryzowane 11,5, słód pszeniczny, słody jęczmienne, chmiel. Nie wiadomo właśnie jaki chmiel, mętność i osad są naturalne. Wartość energetyczna w tym właściwie w 100 ml to 44 kalorie. No, czyli mamy standardowe tam powiedzmy 250 kalorii na buteleczkę. Browar w Żywcu, Anno Domini 1856. Dobra. Szkoła Żywiecka Piwowarska na etykiecie, na kapslu. Szkoła Żywiecka Piwowarska. Tylko taką czcionką i tak to jest nadrukowane, że jest to niewidoczne. Wysokie nasycenie.
Jest amerykańskie, no. Przynajmniej ten pierwszy niuch, zaraz zobaczymy, co będzie dalej. Nie jest źle, jak już ze szkła atakuje nas Ameryka, to jest bardzo miło. Kolor typowy dla piwa pszenicznego, no muszę powiedzieć. Jasny, jasno-słomkowy. Co ciekawe, tutaj nigdzie nie jest napisane, że jest to piwo górnej fermentacji. Kiedyś była dyskusja na temat tego, czy to są faktycznie piwa górnej fermentacji, czyli pszeniczne. Piana, proszę. Zaraz doleję do pełna. Tutaj mamy tak. Piwo bardzo jasne, słoneczne, bardzo mocno opalizujące. Właściwie no, nie da się zauważyć, co jest po drugiej stronie szkła. Czyli tak jakby wszystko gra. Piana niezbyt dobrze zbudowana, ale biała. Dużo tej piany jest, co kojarzy się przecież z takim generalnie piwoszą, z dobrym piwem. Muszę powiedzieć, że nuty amerykańskiego chmielu naprawdę są całkiem spoko. Szukam banana i goździka. No piany chyba nie muszę komentować, prawda? Jest wszystko wlane, drożdże, jeżeli są, a był osad pszeniczny w tym piwie, co ciekawe, na dnie, to dno było obsiane takim białym jakby mchem, a więc no coś tutaj się dzieje. To nie będę wnikał, czy jest to piwo górnej czy dolnej fermentacji. Wniknę jedynie w temperaturę serwowania. 4 do 6 stopni, moi drodzy żywczanie, to jest trochę za nisko jak na piwo pszeniczne. To jest trochę za nisko, żeby zobaczyć, czy tu jest banan, czy tu jest goździk. No, sugerowałbym 10-12, 10-13 temperaturę do podania. Goryczka 1,5 na 4, a barwa. Raz, 2, 3, 4. 1,5 również na 4, tylko że kropelki wody. Piana się utrzymuje w formie, zobaczcie, jak drgającej czapeczki. No, piwo jak najbardziej generalnie spełnia rolę piwa pszenicznego. Niech trochę osiądzie. Powiem Wam tak, no bardzo ciekawy, owocowy, słodki, amerykański, naprawdę amerykański aromat. No nie mogę złego słowa powiedzieć na aromat. Zobaczmy, co w smaku.
Jeżeli chodzi o nasycenie, bardzo dobre, właściwe. Piwo lekkie. Pachnie po amerykańsku. Oczywiście nie jest to jakiś tam, powiedzmy, mega aromat, ale to nie jest IPA. To nie jest IPA, to jest amerykański wheat. A więc uważam, że wszystko w tym piwie jak do tej pory jest spoko. No, mogłem ubrać koszulkę żywca, bo mam, no, ale wtedy byłaby możliwość domyślenia się, że jest to audycja sponsorowana. Domysłów. Może tak, bardziej domysłów niż domyślenia się. A szkoda. Jest to doskonałą alternatywą dla tej części Polski, której to widzicie, że jest nieobsiana sklepami z kraftem. Generalnie browary kraftowe informują, gdzie na przykład można, co jest chyba w ogóle niepraktyczne, a niesie ze sobą dużo informacji dla konkurencji, gdzie można kupić ich piwo. I najczęstszymi pustymi takimi plamami, gdzie nic nie ma, to jest obszar od Olsztyna do Białegostoku. W samym Białymstoku są dwa sklepy z piwem kraftowym i to są dobre sklepy. Jeden na Słonimskiej, to polecam. Alkohole Świata, drugi też nie pamiętam, ale też bardzo dobry sklep. Nie pamiętam nazwy. Przepraszam. I właśnie w tym rejonie, czyli na przykład na Mazurach, czyli tam, gdzie ciężko dostać piwo kraftowe, aczkolwiek w domu wędrowca w Bieszczadach <laughs> jest piwo kraftowe i naprawdę bardzo duży wybór. Wydawać by się mogło, że to jest nigdzie. Nikt tam zresztą szukających ciężko tam trafić. Być może gdzieś tam, nie wiem, na zasadzie Szczytna, Ostrołęki, są duże ośrodki miejskie, Łomży, Ełku i tam wszystko co u góry, czyli Pisz, Mikołajki. Nie dostaniecie piwa kraftowego, jeżeli będzie taka opcja, no to uważam, że amerykańska pszenica od Żywca tam będzie świetnym uzupełnieniem oferty kraftowej. No, piwo bardzo dobre. Nie mogę powiedzieć, naprawdę jest Ameryka w tym piwie, w aromacie. Generalnie myślę, co to za chmiel jest. Oczywiście można znaleźć w każdym piwie wady, ale ja o nich świadomie nie mówię, dlatego że one jakby nie przeszkadzają, one nie wpływają na ogólny ogląd, na ogólny wizerunek tego piwa. Naprawdę.
No i nie będę o nich mówił. One są, ale naprawdę na zasadzie placebo. Zresztą każdy zgustuje po swojemu. To, że jednemu pasuje to piwo, nie oznacza, że drugiemu będzie pasować. Jeżeli generalnie dwóm, trzem, czterem, pięciu osobom nie pasuje jakieś piwo, no to wtedy można oczywiście wysnuć właściwy wniosek, że to piwo jest nie zasługuje na nasz zakup. Świetny pomysł na lato. To piwo z pewnością zgasi pragnienie kraftowców, jeżeli nie będą mogli. To piana się uspokoiła, proszę. Jak już, ja coś mam chyba w sobie. Jeżeli dolewam, to robi się ładna. Teraz też, proszę, cały czas ta piana jest i to czasami jest jej więcej niż w piwach tak zwanych kraftowych. Pełny palec, także szacun, biała. Raczej dobrze zbudowana, w tej chwili już dobrze. Włącza się tam jakaś metaliczność, a to jakieś jest mydło, ale no bez przesady, bez przesady. Uważam, że dobre piwo w dobrej cenie, w tych pustych rejonach, gdzie nie możemy nabyć kraftu, jak najbardziej optuję za czymś takim.